Dzień dobry, z tej strony Miłosz z kanału Uwaga Rzucam. No i cóż, najlepsze moim zdaniem na deser kolejna recenzja lotek, tym razem Firestorm Flame. Naprawdę podoba mi się te kolory, które są na barelu, także omówimy sobie dzisiaj te lotki. Oczywiście jest to seria Winmau Launch 2024 i w współpracy z tą firmą powstaje ten film. Także cóż, zapraszam do recenzji. Lotki Winmau Firestorm Flame kupisz w sklepie GoDarts. Link bezpośrednio do zakupu zostawiam w opisie. Lotki prezentowane w dzisiejszym odcinku pochodzą z marki Winmau i jest to model Firestorm Flame. Zawartość wolframu w tych lotkach to 90%, a wagi, w których można dostać te lotki, to pomiędzy 21 a 26 gramów. I tutaj uwaga, rozróżniamy dwa kształty. Ten, który widzicie teraz na ekranie, to jest kształt standardowy i te lotki dostaniecie w wagach parzystych, czyli 22, 24 i 26 gramów. Te lotki występują również w kształcie torpedo i lotki torpedo dostaniecie w wagach nieparzystych, czyli 21, 23 i 25 gramów. Omawiany dzisiaj model 26-gramowy, widzicie, parzysty kształt się zgadza i cena na grudzień 2023 to 313 zł na godarts.pl z kodem UWAGARZUCAM. Opakowanie utrzymane oczywiście w kolorach barela, czyli mamy czerwony, żółty, no i pomarańczowy gdzieś tam pomiędzy. Z tyłu również mamy te kolory. A co się dziwić, ładnie to jest wszystko złożone. Nazwa Firestorm Flame, 90% wolframu, ostry grot 26 gramów. Widzimy oczywiście, jak te lotki tutaj wyglądają. Z tyłu specyfikacja. Te kolory całkiem się pokrywają do tego, co widzimy na barelu, bo jak mieliśmy w Foxfire, tutaj dla porównania pokażę. O, tak tu mieliśmy na opakowaniu, a tak mieliśmy w rzeczywistości, czyli te kolory się tutaj trochę no, były mniej wyraziste niż na opakowaniu. A tutaj wydaje mi się, że te kolory są całkiem, całkiem rzeczywiste. Za chwilę sobie wyjmiemy opakowanie, jeszcze raz porównamy tak jak w tamtym przypadku. Ok, 90% wolframu, wiadomo, precyzyjnie zaprojektowane, pokrycie onyksowe i deklaracja wagi. Cóż, jeżeli chodzi o opakowanie, to tyle. Jeszcze sobie właśnie porównajmy te kolory i zobaczmy, co tam w środku mamy.
Okej, może odwrotnie. Myślę, że się zgodzicie, że te kolory tutaj się w miarę pokrywają na tym, co jest na opakowaniu. Piórka pasujące zdecydowanie do bareli. Krótkie szafty mamy do tego dołączone, oczywiście trzy barele. Już na pierwszy rzut oka wydają się dosyć grube, za chwilę sobie to określimy. No i ochrona na groty. No ale oczywiście przyjrzyjmy się tym lotkom z bliska. No i tak prezentuje się ta lotka po złożeniu. Nie ukrywam, że bardzo mi się podoba to kolorowanie, czyli żółty przechodzący w pomarańczowy i potem w czerwony. Czyli rzeczywiście takie, no flame po prostu, ogień, <laughs> co tu dużo mówić, więc grot. Barrel mi się bardzo podoba. Jeżeli chodzi o grip, no to możecie zobaczyć, że jest on taki naprzemienny, aczkolwiek powtarza się na całej długości lotki praktycznie. Tu na samym końcu mamy lekkie zwężenie i gładką część i na samym końcu zejście w kierunku grota, ale też jest ono bardzo krótkie. Przez większą część lotki mamy powtarzający się styl. No i oczywiście, co myślę ma robić robotę w tych lotkach, no to to przejście kolorów, czyli żółty, pomarańczowy i czerwony. Teoretycznie widać lekko rozróżnienie, czyli że te trzy pierwsze są żółte, te trzy środkowe są pomarańczowe, a te kolejne trzy są czerwone, aczkolwiek jakieś lekkie przejście na tych pośrednich też tu widać, że jest rzeczywiście pomarańczowo-czerwone, a nie, że są to trzy osobne kolory. Także przejście tych kolorów jest całkiem płynne. Mi się osobiście bardzo podoba. Do tego mamy wzmocniony szaft Vecta i piórko, które komponuje się ładnie do całości. Również mamy żółty, pomarańczowy i czerwony. Lotka łącznie jest, wydaje się, dosyć kompaktowa, w sensie, że jest dosyć krótka. Oczywiście to jest zasługa tych stosunkowo krótkich szaftów. Zapewne to będzie rozmiar small. Zobaczcie, że te szafty są dosyć krótkie, aczkolwiek barel wydaje się za to dosyć gruby. Nie wiem, czy na filmie będzie to widać, oczywiście sobie to za chwilę pomierzymy. Lotka ma 90% wolframu, a mimo to ten barel wydaje się dosyć gruby. Ciekawe, czy jak będziemy rzucać, to będzie ciężko upychać lotki w jeden sektor, na przykład potrójnej dwudziestki. Dobra, tak się lotka prezentuje. Tak jak mówię, moim zdaniem bardzo fajny pomysł z tymi kolorami. Barel wydaje mi się trochę gruby, ale to zaraz zobaczymy.
I tak to wygląda. Także przejdźmy sobie do kolejnych punktów recenzji. No i sprawdźmy sobie wymiary tej lotki. Na początek standardowo długość. Ok, tu mi wychodzi 51. Prawdopodobnie mój lekki błąd pomiarowy, jest to standardowe 50,8. Chociaż może akurat tutaj o te 2 mm, o 0,2 mm jest może dłuższa. Chociaż obstawiałbym raczej mój błąd pomiarowy, ale dobra, niech będzie 51 mm. No i sprawdźmy sobie grubość. I grubość sobie sprawdzimy najpierw tu na początku. To nie jest takie proste przy takim gripie. Mamy 6 mm, czyli nie tak dużo jak myślałem. Sprawdźmy tutaj. Tu mamy 6,8, czyli no nie za dużo, aczkolwiek jednak trochę tego jest. 6,7, to znaczy 6,8 również, czyli lotka jest o tej samej długości, co widać. I tutaj jeszcze oczywiście zwęża się w kierunku szafta do standardowych 5,9 mm. Tak ta lotka wygląda, jeżeli chodzi o wymiary. No, wydawało mi się, znaczy w palcach mi się wydaje, że jest trochę grubsza niż ta, jeszcze raz, ile? 6,8 mm. No, przypominam, że jest to wersja gramowa 26, czyli dosyć dużo mimo wszystko. Mniejsze wersje są zapewne cieńsze. Jeżeli chodzi o szaft, który tutaj mamy, oj, muszę wyjąć z piórka, to nie takie proste. Dobra, mamy. Sprawdźmy sobie jego długość. 33,5 mm mniej więcej, więc jest to pewnie rozmiar small. Jeżeli chodzi o wagę całej lotki, 27,7. Przypominam, że jest to wersja 26-gramowa, więc barel powinien z małym okładem tyle ważyć. No i mamy 26,6. Drugi barel 26,9 i trzeci barel 26,8. Także widzicie, że gwarancja wagi, która jest na opakowaniu, jest spełniona. Właśnie chcę pokazać 0,05 grama jest różnicy. Oczywiście wiadomo, że waga też nie jest dokładna, no ale wszystkie barele ważą praktycznie tyle samo, więc zdecydowanie ta gwarancja jest spełniona.
Jeżeli chodzi o grip, no to tutaj oczywiście na początku i na końcu mamy gładkie części, także otrzymają ode mnie 1 na 5 punktów oczywiście. A jeżeli chodzi o część środkową, część główną barela, to wydawać by się mogło, że ten grip może być dosyć ostry, patrząc na jego budowę, ale z drugiej strony zobaczcie, że nie jest on zbyt głęboki i istotnie ten grip oczywiście jest wyczuwalny, ale nie jest jakiś bardzo ostry i z tego powodu dostanie on ode mnie taką środkową notę 3 na 5 punktów. Myślę, że słychać, że ten grip występuje, ale jednak właśnie tak jak mówię, nie jest on zbyt głęboki, przez co tutaj przy chwycie lotki jakoś bardzo ostry się on nie wydaje, także jest to grip raczej z tych średnich, dlatego właśnie taka, a nie inna moja subiektywna nota. Wyważenie lotki. Zacznijmy klasycznie od połowy odległości. Mamy to w tym miejscu. Myślę, że po kolorach tutaj to będzie łatwo zapamiętać. Środkowy pomarańczowy. No i zobaczmy sobie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o wyważenie. Ok, przesunięcie w przód, nieznaczne. Środek ciężkości mieliśmy w tym miejscu, środek geometryczny, więc widzicie, że lekkie przesunięcie tutaj jest. No ale wiadomo, tu dochodzi kwestia grota. Załóżmy sobie szafta z piórkiem i zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Ok, to jest dosyć ciekawe, bo tutaj praktycznie na środku geometrycznym mamy wyważenie. Pamiętacie, że było tutaj w tym miejscu i dosłownie tuż obok teraz wychodzi środek ciężkości lotki. Także widzicie, że jeżeli sobie weźmiemy połączenie szafta i piórka, oczywiście z barelem, to środek ciężkości pokrywa nam się mniej więcej ze środkiem lotki. Także dosyć ciekawa sytuacja. Ok, przejdźmy więc na tarczę i muszę Wam powiedzieć, że już trochę tymi lotkami rzucam, w sensie teraz, bo musiałem sprawdzić jedną ważną rzecz, a mianowicie, jak dostałem te lotki, w ogóle jak zobaczyłem Winmau Launch i zobaczyłem właśnie te kolory tych lotek, to wiedziałem, że będę chciał je sobie kupić. Okazało się, że te lotki dostałem w paczce od Winmau.
No i otrzymałem je chyba akurat w piątek, czyli w dzień, kiedy był turniej dla początkujących. No i mówię, skoro mam te lotki, to już czort tam, że mają 26 gramów, czyli o wiele więcej, zagram sobie nimi. No i wziąłem, idę na rozgrzewkę, zagrałem pół pierwszego meczu i musiałem te lotki zmienić. Pomijam już, że mi nie szło, ale zmieniłem te lotki z określonego powodu, a mianowicie zaczęły mi się strasznie kleić. No i tak wiecie, to był, gdzieś tam byłem tamtego dnia na siłce, gdzieś tam jadłem obiad w międzyczasie, jakiś tam. No i mówię, dobra, pewnie mam brudne ręce, chociaż mi się nigdy nie zdarzyło, żeby mi się lotki kleiły, no a w takich sytuacjach byłem już nie raz. Więc poszedłem sobie do toalety. A, nic nie trafiam. Poszedłem do toalety, umyłem ręce, przepłukałem te lotki, żeby nie było. No i zaczynam sobie rzucać pomiędzy meczami na rozgrzewce. Okazało się, że po paru rzutach te lotki zaczynają się znowu kleić. No i takie robię wielkie oczy, tak jak mówię, pierwszy raz coś takiego mi się dzieje. No i mówię do kolegi, który prowadził ze mną turniej, jak ogląda, to pozdrawiam, Pawła. Weź se porzucaj nimi, one się kleją, czy mi się tylko wydaje? No on mówi, że strasznie się kleją. <laughs> No i jak dobrze pamiętam, to też powiedział, że może ręce miałem brudne w czymś. No ale kurczę, ręce umyte, lotki umyte i dalej to samo. No i oj. No i odłożyłem te lotki, parę dni później znowu porzucałem, znowu to samo. No i doszedłem do wniosku, że zanim nagram recenzję, to będę musiał je umyć. No i właśnie przed chwilą miało to miejsce. Wziąłem miękką szczoteczkę, mydło w płynie oraz płyn do mycia naczyń. I po prostu miękką szczoteczką przejechałem te lotki parę razy tymi specyfikami, czyli mydłem i płynem do mycia naczyń. Poczekałem, aż wyschną. No i właśnie zanim nagrałem tutaj tę część recenzji, która jest na tarczy, no to musiałem sprawdzić, czy się dalej kleją. Czy może udało mi się tym mydłem i płynem do mycia naczyń zmyć to coś. Bo pierwsze, co mi przyszło do głowy, no to nie wiem, albo miałem niefarta, jakiś trefny model trafiłem, albo po prostu jakieś pozostałości po nakładaniu koloru zostały. Więc miałem nadzieję, że mi się uda to zmyć właśnie w jakiś sposób. No i co mogę powiedzieć? Nie kleją się, na szczęście. Także <laughs> lotki uratowane, coś jeszcze z nich będzie. Znaczy może inaczej, bo rzucałem nimi przed chwilą, jak się kleiły, umyłem i teraz rzucam, jak się kleją mniej, bo minimalnie jeszcze wyczuwam, że coś mi tam na palcu zostaje, ale to już jest zupełnie inny poziom, więc umyję je po prostu jeszcze raz.
Jak teraz skończę nagrywać, chociaż nie wiem, czy przypadkiem sobie nie wmówiłem i ten klej chcę czuć, czy tam to coś, co tam było. Ale zdecydowanie lepiej tak naprawdę mówię, albo jest to bardzo minimalne jeszcze, albo nie ma w ogóle, więc jeżeli mielibyście taką sytuację, nie mówię, że koniecznie w tych lotkach, tylko w jakichkolwiek, że właśnie jakieś mocno kolorowane lotki, na jakieś tu dziwne kolory na przykład, będą wam się kleić, no to spróbujcie je umyć. Oczywiście pamiętajcie, że jak kupujecie przez neta, to możecie zwrócić lotki w każdej chwili. Nieużywane oczywiście. Więc możecie poprosić o wymianę na inny model, bo jeżeli umyjecie, ja miałem też taką obawę, czy przypadkiem koloru nie zmyję. No właśnie o tym wam chciałem powiedzieć, że jeżeli macie możliwość, to poproście o wymianę, no bo to jest może jakieś tam właśnie niedoczyszczenie czegoś na ostatnim etapie produkcji. No a właśnie jeżeli myjecie, to minimalnie ryzykujecie, chociaż to nie powinno mieć miejsca i w tym wypadku, może będzie widać, kolory idealnie się trzymają, także u mnie to nie miało miejsca. Na szczęście. No ale informuję was, że takie coś miało miejsce i trochę byłem zdziwiony. Na szczęście w moim przypadku to pomogło i teraz <laughs> mogę powiedzieć, że lotki mi się nie kleją w sensie fizycznym. Chociaż jeżeli chodzi o klejenie się do ręki, tak w sensie takim anegdotycznym, potocznym, czyli że po prostu, że siedzą mi w ręce i dobrze mi się nimi rzuca, to też bym powiedział, że tak średnio mi się kleją. Trzeba wziąć pod uwagę, że one są 26-gramowe, takie dostałem. No i to są już dosyć ciężkie. Wiadomo, że <laughs> miałem lotki 33 gramy, miałem lotki 48 gramów, 48 nie grałem na turnieju nigdy. A może jeden mecz zagrałem. Ale 33 grałem przez dłuższy czas, więc niejako jestem obeznany z taką wagą. No ale przeciętnie patrząc są to lotki dosyć ciężkie. Ja się też już przestawiłem na lotki lżejsze. Na początku 24, teraz nawet 22 bardziej, 23. Więc mimo tego, że bardzo się zajarałem ich wyglądem i dalej mi się bardzo podobają, no to być może spróbuję sobie jeszcze jakiś lżejszy model, właśnie 22 gramy, 23.
No ale jeżeli takie mi nie podpasują, to niestety głównymi lotkami nie będą. Dobra, więc anegdotka o klejeniu, dosyć długa, <laughs> ale podczas rzutów ciężko się skupić, żeby myśli ładnie zebrać, to raz, a dwa, jak wykonuję rzuty, to właśnie zawieszam głos, żeby wypuścić lotkę. A co do samej lotki, grip jest specyficzny. Naprawdę, można go lubić, można nie lubić. Dosyć mocny, ale tak jak mówię, jest taki inny. No widzieliście na zbliżeniach, jak to wygląda. Też widzieliście moje oceny gripu. I jest to coś, wydaje mi się, rzadko spotykanego. Ten rodzaj gripu, aczkolwiek te kwadraciki czy prostokąciki, które za ten grip odpowiadają, są całkiem ciekawe. Całkiem specyficzny rodzaj. I tak jak mówię, może się podobać, a może wręcz przeciwnie. Dla mnie na plus oczywiście długość szafta, jako że rzucam tutaj w recenzjach oryginalnymi szaftami zawsze. Też biorąc pod uwagę właśnie samą lotkę, to pomijając kolory, to jest ona bardzo regularna oczywiście, bo cała lotka, cała długość lotki jest w jednym stylu gripa. Więc prawdopodobnie jakkolwiek nie łapiecie, to ona wam podpasuje oczywiście, jeżeli sam grip będzie dla was odpowiedni. No, niemniej, jeżeli ktoś lubi, żeby lotki fajnie wyglądały i podoba mu się ten wzór ognia, Firestorm w końcu, no to dla samego wyglądu zapewne bym je kupił. Znaczy, na pewno bym je kupił, gdybym ich nie dostał. A być może kupię sobie właśnie jakiś lżejszy model, żeby sobie sprawdzić, czy będą one się nadawać na moje lotki główne. Cóż mogę więcej powiedzieć? Tak jak mówię, miłość od pierwszego wejrzenia w moim przypadku to nie była. Może inaczej, właśnie wyglądowo to była, ale jeżeli chodzi o rzuty, to już troszkę gorzej. Niemniej być może chodzi o samą wagę. Tylko że pamiętajcie, to co ja tu mówię rzucając do tarczy, to jest całkowicie subiektywne i najlepiej by było po prostu wziąć te lotki w ręce, porzucać i sprawdzić. Przypominam, że w Bielsku Białej sklep GoDarts, te lotki są tam, więc można pójść sobie do sklepu, porzucać, sprawdzić. Jeżeli jesteście gdzieś tam z okolicy albo będziecie przejazdem, to polecam, bo jeżeli właśnie kupujecie lotki, wiadomo, jest to jakiś wydatek, no to fajnie by było, żeby te lotki nam podpasowały, a nie żebyśmy porzucali sobie tam 10-15 minut i żeby musiały iść zaraz do szafy.
Dobra, nie gadam więcej. Co tu subiektywnie do powiedzenia miałem, to powiedziałem. Powiedziałem wam też o tym klejeniu. Powiem wam, że zapomniałem. Właśnie jak zacząłem gadać o samych lotkach, to tę historię opowiadać, to zapomniałem, że one mi się kiedykolwiek kleiły, więc chyba już po tym pierwszym myciu jest ok. No i bardzo <laughs> mnie to cieszy. Aczkolwiek chyba jeszcze dla pewności je przemyję jeszcze raz, żeby tutaj na pewno wszystkie te właśnie, że tak powiem, odpady <laughs> poprodukcyjne zmyć. Serio, cieszę się, że to się udało zmyć, bo bym był zaniepokojony, co by się z nimi stało. No i jeżeli by tak ta sytuacja była kontynuowana, czyli jeżeli po myciu by to nie zeszło, no to bym pewnie pisał do Winmau, ciekawe, czy by mi odpisali, co właśnie się stało i czy przypadkiem nie ma takich rzeczy w innych lotkach, w sensie tych. Aczkolwiek jeszcze właśnie jak mi się kleiły i byłem zaniepokojony, to patrzyłem komentarze w różnych miejscach na temat tych lotek i nikt nie powiedział właśnie o czymś takim, więc doszedłem do wniosku, że prawdopodobnie miałem niefarta. No i drugim pytaniem było, czy uda mi się to zmyć właśnie domowym sposobem. Na szczęście się udało, także tak te lotki się przedstawiają. Trochę się nagadałem, a teraz przejdźmy do punktacji. Lecimy zatem Nine Darts Challenge. 85, a miał podejście na dziewiątą lotkę. 145 razem, 60 w tarczy. I kolejna 60, czyli 205 punktów w tarczy lotkami Firestorm. I tak się właśnie te lotki prezentują. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy podzielacie mój entuzjazm, jeżeli chodzi o wygląd tych lotek, no bo moim zdaniem jest to coś nowego, moim zdaniem fajnego, więc jestem ciekawy, czy też się na to tak zapatrujecie. Jeżeli chcecie kupić te lotki, to oczywiście w opisie macie link do GoDarts, gdzie taki zakup możecie zrobić. Nie zapomnijcie też o kodzie rabatowym. Uwaga, rzucam oczywiście. No i cóż, skończyliśmy recenzję lotek. Jeżeli chodzi o Winmau Launch, to nie są oczywiście wszystkie lotki, które w tej serii są dostępne, także rozejrzyjcie się, co tam jeszcze w sklepie można dostać z serii Winmau, ale nie tylko, bo inne firmy również mają swoje launche, także Być może znajdziecie jakieś fajne lotki, które Wam się spodobają. No i cóż, dzięki za wszystkie te 5 recenzji. Fajnie, że Winmau podesłał mi paczkę, naprawdę <laughs> dziękuję, jeżeli ktoś tego słucha i rozumie polski, to jestem naprawdę wdzięczny. Zresztą tak samo jak mówiłem w tym pierwszym odcinku, gdzie robiliśmy unboxing, naprawdę fajnie, czuję się wyróżniony, fajnie, że kanał się rozwija. To wszystko dzięki Wam, dzięki Waszym subskrypcjom, komentarzom, także nie zapomnijcie zostawić aktywności pod tym filmem, łapa w górę, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to też będę wdzięczny. No i cóż, dzięki za te wszystkie recenzje, oczywiście jeszcze jakieś recenzje się pojawią, ale z serii Winmau Launch i lotek to wszystko. Jeszcze raz dzięki.